Widzimy wzrost zainteresowania konsumentów wariantami słodko-gorzkimi, dlatego był to dla nas naturalny kierunek na rozwój marki Soplica. I tak w zeszłym roku wprowadziliśmy Soplicę Gorzką, oferując dwa warianty: Soplicę Gorzką oryginalną i wariant z miętą. Poszerzyliśmy półkę i stale zwiększamy sprzedaż, co pozwala Soplicy, liderowi smakówek, stale rosnąć i zwiększać udziały rynkowe. Tego lata byliśmy obecni na festiwalach, gdzie Soplica Gorzka spotkała się z bardzo pozytywnym odbiorem. I z tym pozytywnym odbiorem spotykamy się nie tylko w Polsce, ale również na arenie międzynarodowej, czego najlepszym dowodem są medale, które Soplica Gorzka zdobywa w międzynarodowych konkursach. W tym roku wprowadziliśmy trzy nowości w ofercie Soplicy Gorzkiej. Soplicę Gorzką z orzeszkami cola, Soplicę Gorzką z figą i z chmielem. Tworząc nowości, dbaliśmy o to, co w Soplicy najważniejsze, czyli kunszt tradycji i naturalne składniki. I nowości są takim świeżym spojrzeniem na tradycyjne receptury, oferując konsumentom wysoką jakość i nieoczywiste połączenia. Nadmienię, że Soplica to marka, która gości na stołach od 134 lat i my tę tradycję pielęgnujemy i będziemy ją podkreślać, dlatego Soplica Gorzka zyskała dedykowane opakowanie, butelkę, która jest inspirowana pierwszą butelką Soplicy, a zawartość każdej butelki tworzona jest w 100% z naturalnych składników. I to są wyróżniki Soplicy Gorzkiej. Klasyka zawsze się obroni, dlatego zarówno bazowe warianty, czyli Soplica Gorzka oryginalna i z miętą, jak i nowości, o których wspominałam, wariant z figą, z orzeszkami cola i z chmielem, stale zwiększają bazę swoich konsumentów. Bardzo cieszy nas ten fakt, dlatego obiecujemy nie zwalniać tempa i zaskakiwać nowymi aktywnościami.